Wow! Hurra, mam lody! Losujcie karty, zaraz zobaczycie, z jaką prędkością będziecie jeść. Mam średnią, idealnie. A ja mam szybko. O nie, ja mam powoli. Dobra, mogę zaczynać. Ojej, Julie, szybciej, wierzę w ciebie. Ech, nie ma nadziei. Wybaczcie, ale nie mogę dłużej czekać. Naprawdę chcę spróbować moich lodów. Przyda mi się łyżka. Ojej, zdaje się, że utknęła. Jak ciężko ją wyciągnąć. No dalej, Nicole. Uf, udało się.
Cool!
Super, wygląda jak prawdziwy lód na patyku. A smakuje po prostu niesamowicie. Ale masz szczęście. Tak, ale robi mi się coraz zimniej. Dobrze, że wylosowałam szybkie tempo i skończę moje lody, zanim zdążę zamarznąć. Nie, Nicole! Potrzebujemy palnika. Jak możemy uratować Nicole? Już wiem. Ogrzeję ją suszarką do włosów i zaraz wróci do normy. Och, dziękuję, Britney, w samą porę. A, o matko! Julie, już nie trzeba. Odłożymy to na bok. To co, mogę być następna? Hurra! Ze wszystkich lodów najbardziej lubię rożki, więc zrobię sobie jednego. Wyjdzie świetnie, wszyscy będziecie w szoku. Wow, ja też chcę takiego. Nie gap się, ten lód jest tylko dla mnie. Tak, jeszcze troszkę. I lód jest gotowy. Wygląda świetnie. A teraz spróbujmy. Jest przepyszny.
Oh, man!
Ech, aż mi ślinka cieknie. O nie, mój lód pada. No nie. Nie martw się, zdarza się. O nie, moje lody się roztopiły. Ale to nic, wiem co robić. Co ona kombinuje? A, chyba już wiem. Nie, czekaj, tylko nie to.
Wszystko w porządku. Oczywiście, to przecież koktajl mleczny. Wow, Nutella! Wezmę tę kartę. Wylosowałam powolne tempo. A ja mam szybko, ale mam szczęście. Mam średnie tempo i bardzo się z tego cieszę. Ja mam największe szczęście. Britney, dobra, nie mogę się doczekać, żeby spróbować czekoladowego kremu. Czy ta folia zawsze tam była? Dobra, myślę, że jestem wystarczająco silna, żeby ją zerwać i dostać się do mojego smakołyku. Co za boski smak. Wszystkim radzę jak najszybciej spróbować, a ja zrobię to dwoma palcami. Ale super! Im więcej Nutelli, tym pyszniej. A teraz będę ją jeść pięcioma palcami. Nicole wcina całkiem zachęcająco, ale jest cała brudna. I co z tego? Nieważne. Ważne, że to jest przepyszne. Uj, ale z ciebie brudaska. A ja podnoszę pokrywkę. Jeszcze trochę. Co, Nutella się skończyła? Co za pech. Przynajmniej została mi jeszcze na rękach. O fuj. Zjadłam najszybciej ze wszystkich. A ty na co czekasz, Julie? Faktycznie, tak dawno nie jadłam tego kremu czekoladowego, że zapomniałam, jak to się robi. Chyba spróbuję wypić ją prosto ze słoika. Tak, przynajmniej się nie pobrudzę. Ale super. A podzielisz się ze mną? Ech, wiedziałam. Nadszedł więc czas na wykorzystanie gadżetu dla złodziei Nutelli. Teraz mogę się nią delektować zamiast Julie. Rewelka. Ej, co jest? Aha, to tam poszła moja Nutella. Ale to nic, wiem jak dać nauczkę tej małej złodziejce. Smacznej Nutelli z ostrym sosem tabasco. Mniam, mniam, ale pyszna. Ojej, dlaczego robię się tak pikantnie? Wszystko mnie pali. Pomocy! Biedactwo, jak ci pomóc? Szukasz mleka? Tak, pospieszmy się. Jesteś pewna? No dobra, trzymaj. O, co za ulga. Dzięki, Julie, pomogłaś mi.
Macie szczęście, a ja jeszcze nawet nie spróbowałam Nutelli. Pozwól mi przyspieszyć ten proces. O, do przodu. Dziękuję. Teraz musimy zdjąć folię. Proszę, rób to szybciej. Nie mogę na to patrzeć. Już, smacznego. Dziękuję. O nie, nie mogę dłużej czekać. To będzie trwało wiecznie. Ale apetyczna. O matko. Chodźmy stąd. Nie chcę tu siedzieć, aż się zestarzeję. Zgadzam się. Ale dobre. Nicole, Nicole, ona jeszcze nie skończyła. Tak, jesteśmy za wcześnie. Dopiero co spróbowała. Pyszne. Co mówisz? Pyszne. Wow, to całe wiaderko Skittlesów, ale mam szczęście. Chciałabym wylosować szybkie tempo. Powoli, co za pech. W końcu wylosowałam szybkie tempo. A ja mam średnie tempo, pasuje mi. Mniam, mniam. O, mam pomysł. Można by rozdzielić Skittlesy według kolorów, żeby sprawdzić, który smakuje najlepiej. Wow, zebrałam całą tęczę. Zaraz zniknie w mgnieniu oka, bo będę jeść cukierki przy pomocy słomki. Wow, twój język jest cały czerwony. O, faktycznie, ale fajnie. Zobaczmy, czy język zmieni kolor, jeśli zjem fioletowe Skittlesy. Wow, ale super. Co ty na to, Britney? Super! Chcę jak najszybciej zjeść wszystkie Skittlesy. Skończyłam. A teraz zobaczmy, co z językiem. Ale ładnie. Teraz ty. Tak. Aj, moje czoło. Tak, mam pomysł, daj mi wiaderko. Będę ci rzucać, a ty łap. Oj, oj, nie trafiłaś. Nie nadążam. No co jest? O, wiem. Teraz Britney na pewno złapie. Aj! Ojej. Patrz, mam skittlesową ospę. A to oznacza, że mam cały zapas cukierków zawsze przy sobie. Ale świetnie. Są takie fajne.
Pyszności. Wow, Britney, patrz, Nicole jeszcze nawet nie spróbowała. Tak, ależ ona wolno je. A teraz trzeba przerzuć cukierka. Szybciej, szybciej. Tak. Myślę, że musimy jej pomóc, bo będzie to jadła wieki. To genialny pomysł, Julie. Całkowicie cię popieram. Co wy wyprawiacie? Zaraz dam wam nauczkę. Szybciej, szybciej. Aha! Macie za swoje. Ha, ha, ha. O nie, a gdzie są moje skittlesy? Wybacz, Nicole, ale wszystkie zjadłyśmy i były przepyszne. O, mam malutką Nutellę.
Okay.
Całkiem nieźle, a ty? A ja mam bardzo dużo Nutellę. Zaczynaj, babciu. Dobrze, z przyjemnością. Różowa Nutella jest taka piękna. Mniam. O, mam pewien pomysł. Wleję różową Nutellę do tej małej gofrownicy. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Nie podglądaj. Zobaczmy. O, wyszło mi piękne różowe serduszko. Jakie pyszne. Ja też chcę takiego. Babciu, poczęstujesz mnie. No dobrze. Trzymaj kawałeczek. Co prawda już go miałam w buzi, ale... O nie, babciu, dziękuję, nie trzeba. Nie, to nie. Jedz w takim razie swoje. Z wielką przyjemnością. Ale mam szczęście, że dostałam taki wielki słoik. Ale pyszna. Tyle, że od niej się tyje. Wyobrażam sobie, jak koledzy z klasy będą się ze mnie śmiać, że nie mieszczę się w spodnie i jak waga nie wytrzymuje mojej wagi. O nie, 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 nie. Nie będę jeść całego słoika Nutelli. Nie ma mowy.
Bingo!
O, mam pomysł. Mam opaskę. Założę ją i posmaruję się Nutellą. Zrobię sobie odżywczą czekoladową maseczkę na twarz. Tym sposobem nie przytyję i zrobię się jeszcze ładniejsza.
Co ona robi? Nie rozumiem. Gotowe. I ogórki na oczy. Hej, nic nie widzisz? To świetna okazja, żeby zjeść twoją nutellę. Mam wspaniały koktajl. Jaki pyszny. Ja też, ale mój jest ogromny. I jak mam go pić? Nie wiem. Jane, zaczynaj.
Yes.
Bardzo chętnie.
Yummy.
Uwielbiam koktajle. Jaki pyszny. O rany, co z moją skórą? Cała lśni i błyszczy. Nieźle. Ale fajnie. Nie chcę takiego efektu. Nie, nie, babciu, mamy challenge i musisz to wypić. Dobra, niech będzie. Będę go pić bardzo długo. Jest taki wielki. Wow, babciu, poszło ci naprawdę szybko. Tak, to prawda.
Okay.
No dobra, dałam radę. Ojej, zrobiłam się fioletowa, zaraz eksploduję. Oh my God. O rany. Ojej, czy to babcia? To wszystko, co z niej zostało? Fioletowy slime? Co za koszmar! Babciu, wracaj! O, jednak nie trzeba było tego pić. Tym razem dostałam moje ulubione cukierki Nerds. Ja też, ale w ogromnej paczce. Zabieraj łapy. Oj, Jane, twoje są takie malutkie, jak dla lalki. Nie śmiej się ze mnie, za to spróbuję pierwsza. Am, ale pycha. Wysypię całą paczkę na talerz i zjem je po trochu. O, patrzcie, jaki fajny makijaż wymyśliłam. I jest taki dobry. Babciu, też już zaczynaj. Dobrze. Tak. Jakie to ciężkie. Co robić? O, mam pomysł. Tak, tak. Halo, potrzebuję pomocy. Tak, tak, czekam. Zaraz przyleci helikopter. O, już jest. Przyczepię paczkę cukierków. Helikopter ją podniesie i obsypie mnie tymi cukiereczkami z nieba. To genialny pomysł. O rany, to wspaniałe.
Wow, ale super! Chcesz? Częstuj się. Starczy dla wszystkich. Dziękuję, babciu, z przyjemnością. Wow, huba buba, ale z ostrą papryczką. Guma z papryczką. O, moja jest taka ogromna. Zaczynaj pierwsza, proszę. Dobrze, babciu, spróbuję, ale muszę przyznać, że się boję. Dobra, to do dzieła. O, jaka ostra! Ale pali! Mam w buzi prawdziwy pożar! O matko, jaka kula! To wyglądało całkiem ładnie. Babciu, teraz ty. Ojej! O matko, nie mogę uwierzyć, że muszę to wszystko zjeść. Najważniejsze to zachować spokój. O rany, to naprawdę ostre! Babciu, do przodu, dasz radę. Już więcej nie mogę. Mam w środku prawdziwy pożar. A, co za koszmar! To niedobrze mi. Muszę się ochłodzić. A kysz, mruczuś. Potrzebuję tej wody. O, tak jest o wiele lepiej. Dałam radę. Dzięki, prawdziwy z ciebie przyjaciel. Ale to jest obrzydliwe. To naprawdę okropne. Nie wytrzymam. Oh my God. Babciu, weź się w garść. Ja zacznę. To pachnie całkiem nieźle. Niesamowite. To chyba jest to ciasto czekoladowe. Ale numer, super. Tak, o, wiem. Zjem to ciasto jak prawdziwa dama. Zawiążę serwetkę, wezmę sztućce i będę jeść małymi kęsami. O tak, ale to jest dobre. Chyba zjem całe to ciasto. O tak, jest naprawdę przepyszne. I po wszystkim. Dałam radę. Babciu, teraz ty. Muszę przyznać, że kształt tego ciasta nie bardzo mi pasuje. Trzeba coś z tym zrobić. I mam pewien pomysł. Założę czapkę kucharza i zmienię ten kształt.
Aha, jeszcze troszkę. Tu nasmarujemy, tu dodamy paluszki poki. Żelkowe oczy też się przydadzą. I sztuczna szczęka. Gotowe. Zobacz, jak pięknie. Jest o wiele lepiej, prawda? Moim zdaniem nie za bardzo. Oj, dobra. Jaki ciekawy cukierek. A ja mam więcej szczęścia niż ty, babciu. Ty masz jakieś maleństwo. Nie ma się z czego śmiać. A właśnie, witajcie. Nie zapomnijcie subskrybować kanału. Dziękuję. Wiecie co? Wpadłam na pewien pomysł.
Bingo!
Jane, odejdę na chwilkę. Wezmę tego cukierka i go zakopię. Na pewno coś tu z niego wyrośnie. Najważniejsze to porządnie podlać. Świetnie. A teraz czekamy. O rany, niesamowite. Tylko spójrzcie, całe drzewo cukierków. Ale super. Co ona tam tak długo robi? Nie mogę dłużej czekać. Babciu! O, już idę, idę. Mam teraz o wiele więcej cukierków, a ty jedz swojego. W końcu. Ale pyszny. Taki słodki i smaczny. O, jesz tak niechlujnie. Wybacz, babciu, ale to jest takie dobre. Nie mogę się powstrzymać. O tak. Jestem w siódmym niebie. O matko, co się ze mną dzieje? O, tu jeszcze są. Babciu, mogę? Nie. Ojej, zdarza się.